Witajcie w Mikołajki. Dzisiaj mamy pięknego anioła, który daje nam takie słowo na dzisiejszy dzień. Dziękujmy dziś Panu Bogu za przyjaciół, znajomych i wszystkich dobrych ludzi, których spotkaliśmy w naszym życiu. Niech On nauczy nas, jak sami możemy być błogosławieństwem dla innych. A przed Ewangelią chciałabym powiedzieć Wam, że Boga porusza Twoje cierpienie i zawsze On widzi Twoje zmagania codzienne, Twój ból i jest przy Tobie. Możesz prosić Go z wielką ufnością o uzdrowienie, bo dziś jest słowo o uzdrawianiu, uzdrawianiu chorych. Każde dobro, które przekazujemy dalej i jest błogosławieństwem dla innych, to ja uważam, że ten dar najpierw przychodzi do nas od Ducha Świętego i możemy później nieść światu taką dobrą nowinę i iść ze światłem do innych. Wszystkiego dobrego dla Was na ten dzień Mikołajek. Bądźcie takim światłem dla drugiego człowieka. Obdarowujcie się nie tylko prezentami, ale również uśmiechem, radością. Niech bije od Was to takie Boże światło, które przyniesie samo dobro, które da drugiemu człowiekowi radość. Jeszcze jedna taka myśl odnośnie świąt, które się zbliżają wielkimi krokami, żebyśmy podeszli do tego spokojnie, to tylko święta. Żebyśmy się czasami nie złapali na tym, że oj, dzisiaj Mikołajki, w domach wszyscy już mają choinki, już ubierają, już biegają tak jakoś świątecznie, żeby szybko zdążyć ze wszystkim. Spokojnie, mamy na to czas, możemy sobie w odpowiednim czasie dla nas, każdy inaczej żyje, każdy inaczej ma ułożone codzienne sprawy. I żeby w nas nie pojawił się taki pęd i takie spinanie się, bo idą święta, bo trzeba to, to czy to. Spokojnie podejdźmy do tego z dystansem, z dużą dozą pokoju w sobie, żebyśmy siebie nie niszczyli tym i swojego otoczenia. To również będzie takie błogosławieństwo. Dla mnie to nowość. Zawsze święta w moim rodzinnym domu okupowane były stresem i napięciem. Teraz chcę inaczej dla swoich dzieci i tego Wam również życzę. Dużego spokoju na te Mikołajki i ten nadchodzący czas.
Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 9 i początek 10. Jezus obchodził wszystkie miasta i wsie, ucząc w ich synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i uzdrawiając z każdej choroby i z każdej niemocy. Przywołał swoich 12 uczniów i dał im władzę nad duchami nieczystymi, aby je usuwali i leczyli każdą chorobę i każdą niemoc. Tych 12 wysłał Jezus i nakazał im, mówiąc: Idźcie raczej do zabłąkanych owiec domu Izraela. Idźcie i głoście, mówiąc, już blisko jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie ogarniętych niemocą, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, usuwajcie demony. Za darmo otrzymaliście, darmo dajcie.